Niebezpieczny to pomysł.
Za bezpieczne się nie płaci.
A co by to było, jakbym na przykład takiej kiełbasy nie dowiózł?
To byś poszedł na obiad.
Z panem?
Nie, z krokodylami.
No nie, ja myślałem, że na przykład jakby tak się coś stało, albo jakby taka kiełbasa pękła.
Prędzej ci serce pęknie jak ta kiełbasa.
Nie lepiej to zjeść samemu?
To jest sama sól i czosnek. To zjeść może tylko krokodyl albo moja żona.
Sól? To co, smak nie jest ważny?
Ważne jest, żeby to się zakonserwowało, żeby to się nie zaśmierdło w drodze.
Nieprzyjemne tu otoczenie. <laughs> Mam na myśli zwierzynę.
Za to nikt obcy się tu nie kręci. A jak się pokręci, to niedługo. <laughs>